Hej, cześć, siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcinku z nowości z innych gier. W dzisiejszym odcinku, widzowie, jesteśmy na Steamie, gdzie od dzisiaj do 3 czerwca do 19 godziny jest festiwal wytwarzania przetrwania w otwartym świecie. No i co, tutaj różne gierki są przecenione. Ona, jak na przykład The Forest, 70, prawie 72 złotych na 18. Subnautica na przykład ze 139 na 70 zł. To połowa. No i inne właśnie takie podobne gierki, które są obniżone. No i co? Jeżeli chcecie albo chcieliście sobie jakąś gierkę kupić, a na przykład nie macie jej w liście życzeń, no to teraz już będziecie wiedzieć i możecie sobie swoją gierkę, na którą na przykład czekaliście, ale nie mieliście jej w liście życzeń, gdzie z listy życzeń powiadomienia przychodzą, czy jakaś gra jest obniżona cenowo, czy wyszła i takie tam inne informacje przychodzą nam na maila. No i co? To chyba tyle, no bo nie ma co tutaj się za bardzo nad tym za dużo rozgadywać. No i co? Widzowie, w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, ponieważ 80% z Was go nie subskrybuje. Dajcie łapkę w górę, skomentujcie ten odcinek, udostępnijcie go, ponieważ no zawsze na kanale się ciekawe filmy pojawiają. Czy to właśnie ze Steama, czy z Epica, o jakichś wydarzeniach, czy darmowych grach, czy na przykład o kodach bonusowych tych World of Tanks Blitz, czy po prostu innych przydatnych rzeczach. No i co? Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!